Szanowni Państwo, chcę złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych. Wydaje się, że ten świat stał się smutny po pandemii, po wybuchu wojny na Ukrainie. Wydaje się, że ta inflacja szalejąca i ogromnie wielkie ceny w sklepach to nas przytłaczają tak, że no nie wiemy, czy święta się odbędą. Natomiast chcę powiedzieć, że to wszystko przemija. Jest trudne, ale przemija i na to wszystko jest tak naprawdę lekarstwo, czyli radość zmartwychwstania. Życzę, żeby ta radość zmartwychwstania była udziałem Państwa, Państwa rodzin. Życzę, żebyście byli szczęśliwi i radośni. Życzę, żeby to, co trudne, minęło, żeby nastał w każdej rodzinie poranek zmartwychwstania. Życzę, żebyśmy się nigdy już nie martwili i żebyśmy mieli silną, prawdziwą wiarę, bo te święta są właśnie sensem tego, żeby wzbudzić w nas wiarę, żeby mieć radość, żeby mieć nadzieję, która nigdy nie gaśnie. I tej nadziei, wiary, radości od zmartwychwstałego Chrystusa życzę Państwu i Państwa rodzinom.